Gościu pompki robi. Witam Państwa serdecznie, ja jestem Rocket, a to jest gra Helldivers dwa, którą Wam dzisiaj zaprezentuję. Więc bez większego pierdzielenia e, opowiem Wam o tej grze. Mianowicie jest to gierka e, strzelanka, gdzie musimy po prostu obronić
Helldiver, the Super Destroyer is ready for your next mission.
ziemię e, przed najeźdźcami typu kosmici, robale albo jakieś roboty.
The freedom of the galaxy remains in jeopardy.
I tak jak, proszę Państwa, tutaj sobie widzicie, macie naszą ziemię na środku, po lewej mamy automaty, po prawej mamy terminidy, a na dole mamy obcych oświeconych dokładnie.
Let us join the fight.
Więc y, gra polega na takiej zasadzie, że musimy sobie wybrać któryś konflikt, który mamy tutaj y, dookoła. Ja wezmę sobie na przykład y, automaty, czyli roboty. I mamy do wyboru, tak jak widzicie tutaj, takie ścieżki planet, które musimy oswobodzić, żeby ten sektor nam tutaj się odblokował. I tutaj mamy oczywiście jakieś tam rozpoczęte już konflikty na większą skalę. I co ciekawe, ta gra jest zrobiona na takiej zasadzie, że każdy gracz, który jest w tej grze, każda misja, która się nie uda, uda w jakimś tam stopniu, to ona przesuwa nam ten pasek postępu w grze. Nie jest to dużo, jeżeli zrobimy jakąś tam misję, ale już jeżeli sto graczy zrobiło coś, jakiś tam zapunktowało po prostu na tej mapie misji, to wtedy ten pasek się wtedy będzie przesuwał. Weźmy sobie tutaj, nie wiem, może tą planetkę. Ta planeta się nazywa K, co ciekawe.
Helldivers across the galaxy are fighting for every inch of territory. Where will you join them?
Tu jest jakiś Mox. Możemy Moxa też wziąć, ale... Hmm, dobra, weźmiemy sobie to K. <clears throat> I tak. Mamy tutaj, proszę Państwa, mapkę. Jak widzicie, na samym środku widać czas. Możemy grać w dzień albo w nocy. Ja wezmę sobie w dzień. I mamy sobie tutaj na przykład do wyboru jakieś operacje. Tutaj, tutaj i tutaj. Ale yy, możemy też ustawić sobie tryb. Czy to będzie łatwy, yy, trywialny, łatwy, średni, yy, pełen wyzwań i tak dalej. No i mamy dziesiątkę, czyli najtrudniejszy, czyli Super Helldiver. Ja ustawię sobie hmm, chyba dziewiątkę albo ósemkę może ustawimy. Możemy sami sobie odpalić misję, ale też i możemy nacisnąć tabulator, gdzie nam pojawi się właśnie mapa, gdzie inni gracze sobie grają. Na przykład tutaj mamy, e, chłopacy grają już od chyba piętnastu minut. E, tu mamy od czterdziestu minut już ktoś gra, albo to jest czas e, <clears throat> który jest sprecyzowany, ile by to miało zaj-. Tak, źle, źle mówię. Tutaj ktoś gra w minutę. E, tutaj chłopacy dopiero są w ekwipunku. Więc weźmiemy sobie tą mapkę. Mm, chociaż nie. Dajcie mi chwilę. E, weźmiemy sobie mapkę, no na przykład tą.
Allied destroyer coordinates received.
I teraz my jesteśmy przenoszeni z tej całej mapy, którą yy, widzieliście. O, niestety nam się tutaj nie połączył serwer, więc klikniemy sobie mm, może tych.
Allied destroyer coordinates received.
Zobaczymy, czy załączy. Chyba poszło. I teraz my jesteśmy przenoszeni właśnie na ten sektor i z tego sektoru y, będziemy mogli właśnie y, temat ruszyć.
Allied destroyer has joined squadron.
I tu jest fajnie pokazane, że my lądujemy właśnie w takim e, zrzucie. Mamy do wyboru tutaj, e, to jest nasze, nasza, nasza postać ta po lewej. Tutaj mamy trzech ziomków różnych. Mamy nasze umiejętności. Ja sobie wezmę tutaj orbitalny zrzut napalmu, pięćsetkilogramową bombę orła, las, dziewięć dziewięć działo Quasar. No i sobie weźmiemy jeszcze działko strażnice, strażnicze z wyrzutnią rakiet. No i możemy sobie wybrać tutaj jakiś dodatkowy perk. Weźmiemy sobie może... A to weźmiemy, żeby się lepiej poruszać po terenie. I teraz, jak my sobie daliśmy tutaj właśnie, w, że jesteśmy gotowi, cała ekipa musi tutaj nam zaakceptować temat i rozpoczniemy misję. Ogólnie misje są różne, najróżniejsze. Za każdą misję dostajecie golda, dostajecie, jeżeli zbierzecie minerały pierwszego, drugiego, trzeciego szczebla i będziecie mogli sobie rozdać na mm, umiejętności typu właśnie jakieś zrzuty na palmy, jakieś działo orbitalne, czy lepsze inne bronie jakieś. No i oczywiście będziecie mogli sobie ulepszać statek, gdzie też będziecie mieć jakieś inne e, rozszerzenia tych umiejętności, że więcej magazynku, jakiś tam lepszy radar, żeby wrogów zobaczyć. I teraz, proszę Państwa, zaczynamy grę. Ogólnie muzyka tutaj do zrzutu to jest perfekt. Jedna z najlepszych, bym powiedział. Taka czuć epickość. Hm.
Oczywiście e, wszystkim gra się musi e, wczytać. I wtedy przejdziemy do e, przejmowania mapy. Możemy sobie sterować tym heliopodem. Jednak mamy mapę trochę po ciemku. Ale o, tu już widać naszych wrogów. A, zrzucimy sobie właśnie y, nasze tutaj uzbrojenie lepsze. Właśnie kolega jakiś zginął. O kurde. No i właśnie pierwsza śmierć. Tutaj nam robot jakiś podlazł. I zasada w tej grze jest taka, że jeżeli zginiemy, to niestety, ale drużyna nas musi wskrzeszyć. Chyba że um, udało nam się przeżyć, znaczy przeżyć, w sensie wszyscy by zginęli, to wtedy z automatu jesteśmy desantowani. Teraz sobie właśnie naszego kolegę wezwiemy, bo zginął. Ogólnie tryb gry jest wzięty też na bardzo trudny, więc o, już tutaj widać chłopacy temat zajęli. To wziąłem sobie właśnie tą, ten minerał. Tutaj roboty mają bazę produkcyjną. O, tu mamy robota, który jest dość yy, ciężki do rozwalenia bez lepszego sprzętu. Ogólnie sieczka w tej grze, jak widać, jest yy, gigantyczna. Ja sobie tutaj wieżyczkę zrzuciłem, która nas tu będzie yy, mniej więcej chronić, albo nas będzie niszczyć, bo to samemu też się można zabić. Nie wiem, czy tutaj jest ten robot. Chyba był. Albo i nie. Ogólnie y, mamy mało czasu w tej grze. Jak zauważyłem, bo mamy dziewięć minut do dziesięć minut do końca desantu. Ale chyba tak ten tryb y, tutaj nam y, temat właśnie mówi, żebyśmy się pospieszyli. Ten gościu ma tutaj tarczę. Ogólnie jednostek wrogów jest dość sporo. Każdy, każdy coś innego potrafi robić. Rzucimy sobie heliobombę, czyli praktycznie najmocniejszą yy, broń.
I ją sobie odpalimy. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj te minerały. I teraz odpalamy szybko. I uciekamy. Chyba że zginę. Teraz jak najszybciej się trzeba wyek-, yy, yy, sportować stąd, bo jak to pierdzielnie, jak widzicie, no jest to konkretne. Konkretna broń. Spopieliło wszystkich praktycznie. E, tu jeszcze by trzeba było zrzucić, ale chyba chłopacy gdzieś tam hm, temat zrzucili. Bo niektóre umiejętności są y, grupowe, a niektóre są powiedzmy osobiste. O, tam jest gościu.
Calling in reinforcements.
I ten, mm, jeżeli chodzi y, o graczy, to oczywiście Friendly Fire tutaj jest, więc y, włączony, więc nie ma y, takiej y, możliwości, żeby sobie na chillku z kolegami postrzelać. Nie, tu po prostu jest siermiężna wojna. Tutaj jak zginiesz, to gi- jak, jak giniecie, to giniecie. Tutaj nie ma innego yy, wyjścia. Oczywiście, jeżeli się skończą wam yy, mm, kupony na oddział, yy, na wskrzeszenie, czyli ten po lewej na górze mamy szesnaście w tej chwili punktów, <laughs> to niestety, ale gra yy, kończy się po prostu. No, pierdób. Został nam jeszcze jeden punkt, tutaj główny punkt. Oczywiście mamy tutaj na mapie, ja wam zasłaniam w tej chwili, ale macie na mapie tutaj y, zaznaczone właśnie, y, jak to nazwać, y, punkty, y, obozy wroga, za które oczywiście jak zniszczymy, to dostaniemy więcej tam punktów. No i tam mogą być różne minerały pochowane, więc to yy, najlepiej jest wszystko zbierać i niszczyć. Albo się przesunę tutaj, o, to zobaczycie sobie może, jak to z perspektywy mapy też i wygląda.
Akurat mapę się dość często też używa. Nie wiem, czy akurat chłopacy są, czy są chłopacy nastawieni na robienie całej gry, ale tutaj widzę, że coś było dużego. A, mamy zakłócenia i nie możemy przyzywać właśnie tych różnych um, naszych zrzutów. Oczywiście amunicji też nie mamy nieograniczoną ilość, więc trzeba zawsze brać pod uwagę to, że jeżeli coś tu się stanie, to um, nie mamy... Ajajajajaj. Oj, zginąłem właśnie. Jeżeli um, mamy właśnie te zakłócenia tutaj, zależy od rozgrywki tak naprawdę, bo ym, tutaj trzeba wyjść z tego jakby hmm, zasięgu tych zakłóceń, żebyśmy mogli używać tu ym, naszych y, umiejętności. I tutaj właśnie kolega, jak on to robi, że on przeżył, to, to jest magia po prostu. Hmm. Gościu, nie mogę akurat teraz sprawdzić, który ma level, ale jak sami widzicie, no chłop daje radę. Chociaż powinien nas tutaj uzupełnić, ale najwyraźniej woli sam sobie pograć. Chyba ma jakąś zbroję lepszą, bo bardzo dużo obrażeń wstrzymuje. O i tutaj, jak widzicie, macie te strzałki góra, dół, lewo, prawo. Musicie to powciskać i wtedy wam yy, się dana yy, misja yy, załączy. Tutaj chyba jest yy, zniszcz bioprocesory akurat. Chociaż nie, to jest właśnie odnośnie zakłóceń najprawdopodobniej te urządzenia. Więc zaraz yy, zaraz tutaj powinien nas wskrzesić. O, odblokował właśnie nam opcję tych zrzutów, więc będziemy sobie tutaj znowu wracać do gry. Dobra, od razu sobie działko, rakietnicę tutaj zrzucimy, żeby nas tu chroniło.
O kurde, właśnie to jest tak, że my też możemy od nawet i naszego działka dostać. Oczywiście tutaj wróg też nie jest jakoś tam yy, głupi i zaczyna sobie na przykład wsparcie zrzucać. Gdzie naprawdę możemy być... Oj, myślałem, że to jakiś wróg. Yy, możemy być naprawdę przytłoczeni.
Say hello to democracy! Reinforcing.
Co tutaj tak strzela? O. Jakaś jedna próbka tu została.
Dropping a pin.
Hmm. Oczywiście mamy ograniczoną, tak jak mówiłem, amunicję. Musimy sobie te pakiety uzupełniać. Chociaż ta broń energetyczna, którą mam obecnie, to ona jest akurat nieograniczona. Tylko po prostu trzeba wstrzymać się. Teraz, kurde, dostanę.
Calling in a hellbomb.
Zrobimy im tutaj napalm. A co tam?
Orbital inbound. Calling in reinforcements.
Łup. Nie dosyć, że właśnie tą heliobombę tam zrzuciłem, to jeszcze kurde napalm tam ten temat niszczy konkretnie. Teraz to akurat tam nie przejdziemy, bo wszystko płonie, ziomek też się zapalił. O. Coś do końca tam wybuchło. O, tutaj gościu jest dość ciężki. Ma jeszcze palnik. O. I on właśnie wybucha na koniec, jak się go za- y, zabije. Zapomniałem o tym. Yy, gra naprawdę potrafi w kość dać. I tu, jak widzicie sami, zrzucili takiego dość dużego kroczącą, taką dużą kroczącą maszynę i ona jest dość,
Calling down a sentry.
no, powiedzmy taki mini boss.
Na niej się troszeczkę trzeba skupić, ona ma dość gruby pancerz, jak widzicie tutaj wyrzutnia też sobie e, chce go tutaj <laughs> się z nim uporać. O, padł czy nie padł? Chyba, chyba padł. No już teraz to na pewno.
Tagging now. Southwest, two hundred meters.
Chyba się trzeba udać do wahadłowca. No i oczywiście też jak teraz straciliśmy czas, to gra, jeżeli chodzi o życia, nie będzie nam odnawiać, więc mamy tak naprawdę jedno życie. No i jeszcze wchodzi kwestia taka, że nie możemy umiejętności żadnych używać. Jak oni tam wleźli? Ajajajajajajaj. Ups, ups, ups. Dobra, tamten chyba zginął. Ciekawe, czy mi się tu, kurde, uda wleźć.
Wait for me, guys.
Pelican one arriving at coordinates.
Try to flip the ship. Oh wait, you can't flip the ship.
Countdown initiated. Stand by for takeoff.
Tutaj obok gościa przelecieliśmy, ale dobra. To nie jest jeszcze aż tak tragicznie. Wahadłowiec odlatuje, dobra. Trzeba uciekać. On oczywiście ma ograniczony też czas, więc tutaj...
Countdown complete. We have to leave now. Extraction complete.
No,
You guys
Pelican one beginning ascent.
dobra.
jerk off.
Znaczy, tylko ja uciekłem i jakiś chyba inny ziomek.
Another sweeping victory for Super Earth.
Zaraz zobaczymy. Czy dobrze mówię, czy nie? Tak, odbiór nieudany. Dwie osoby zostały. I macie tutaj podgląd, co zrobiliśmy, co dostaliśmy za punkty. Praktycznie chyba wszystkie misje zostały zrobione, oprócz tam pełny, pełnej ilości obozów. O, i tutaj akurat, że dołączyliśmy do, do gry e, tego ziomka, e, no to już był w jakimś tam progresie swojej misji. O i tutaj punkty, wpływ oddziału. I tak, proszę Państwa, wygląda Helldivers dwa. Gra dość ciekawa, bardzo dużo się dzieje, bardzo trzeba dużo biegać, aż kurde ręka boli od shiftu, shifta trzymania. Chociaż gra też jest na konsola do możliwości do grania, więc to też zależy kto na czym gra. No jak widzicie tutaj punkty, minerały, tutaj punkty, za które możemy kupować sobie jakieś inne, lepsze ciuchy.
There's nothing sweeter than victory in the name of freedom.
Trochę taka waluta w grze, powiedzmy, żeby...
Always good to have another hero on.
O, tutaj jak sobie wejdziemy, macie różne do wyboru tutaj rzeczy. To jest troszeczkę dla mnie dziwne, bo mamy teraz osiemdziesiąt pięć punktów i niestety nie możemy sobie kupić z tego tieru, powiedzmy strona pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Nic nie możemy kupić z dziesiątego, jeżeli nie mamy wszystkich pozostałych stron zapełnionych. Jest to dziwne. No i też jeżeli chcecie jakiś inny komplet, nie wiem, komplet typu kont, Dusty De- Devils, to tu musimy kupić tą przepustkę. No niestety, ale to troszeczkę taki skok, żeby chyba trochę wydoić graczy. No ale niestety tak to, proszę Państwa, wygląda.
Hellpods primed.
I tak robicie różne inne misje.
Engaging orbital thrusters.
Naprawdę, gierka dość ciekawa. Dawno mi się tak dobrze nie grało w taką gierkę, bo jest no, odprężająca.
Orbit synchronized.
Nie ma takiego jakiegoś mm, dużego stresu, że o, ktoś kupił coś i ma lepsze. No bo tutaj akurat no, to wasze możliwości powodują to, jak będziecie w tą grę grać. Czy bardziej defensywnie, czy bardziej ostro, czy yy, samemu, bo też można. Gościu pompki robi.
Yy, daj, daj mi chwilę, ziomek. Czekaj. Yy. O, zrobimy coś takiego. I na do widzenia, proszę Państwa, przytulasek. Więc dziękuję Państwa
Allied destroyer has joined squadron.
za oglądanie i do następnego.
Helldivers to Hellpods.
Mówił Rocket.
Repeat, Helldivers to Hellpods.